Dzień dobry z wyspy Phu Quoc. Od rana 31 stopni i pełne słońce. Zaczynam dzień od phở gà, czyli tradycyjnej wietnamskiej zupy z kurczakiem i makaronem ryżowym. Siedzę na tarasie mojego pokoju w Tom Hill Resort, tuż nad basenem bez krawędzi, który znajduje się na szczycie wzgórza. Widok mam niesamowity. Poniżej basen, dalej morze i linia horyzontu. Cisza, spokój, lekki powiew powietrza. Idealne miejsce na spokojne śniadanie. Zupę wybrałem dzień wcześniej z menu śniadaniowego à la carte, które jest wliczone w cenę noclegu, około 20 euro za noc. To bardzo dobra oferta, jak na tę lokalizację i warunki. Zanim zaczynam jeść, dodaję trochę soku z limonki, żeby podkreślić smak. Do tego kilka plasterków ostrej czerwonej papryczki, tylko połowę, żeby nie przesadzić z ostrością. Na końcu dorzucam wszystkie świeże zioła, które podano osobno. Sałatę, kolendrę, tajską bazylię i szczypiorek. Delikatnie wszystko mieszam. Bulion ma głęboki, delikatny smak. Mięso z kurczaka jest miękkie, a makaron lekko sprężysty. Zupa jest lekka, ale bardzo aromatyczna. Idealna na gorący poranek. Obok mam jeszcze talerz z owocami, świeży sok i kawę. Ale dziś to właśnie PhoGa gra główną rolę. I robi to doskonale. To jeden z tych poranków, które chce się zapamiętać. Proste jedzenie, piękna sceneria i spokój. Moja ocena 4,8 od 5.